This is not another Martin Parr exhibition to wystawa podzielona na 5 części, 5 przestrzeni. Przestrzeń władzy aparatu to przestrzeń w pewien sposób najbardziej dojmująca. Pokazuje nam, jak człowiek jest uwarunkowany przez aparaty, których używa. Jak człowiek zaczyna przegrywać z aparatem, jak aparat decyduje, co fotografujemy, w jaki sposób fotografujemy, gdzie fotografujemy i człowiek musi się do tego dostosować. Czasami wręcz po prostu fizycznie. Jak w procesach dyscyplinowania opisywanych przez Michela Foucault, nasze ciało musi dostosować się do wymogów zewnętrznych. Wygiąć się, czasem w sposób wręcz absurdalny, z drugim człowiekiem mijającym nas obok ze wzrokiem bezmyślnym, ale w sposób, który ostatecznie prowadzi do powstania zdjęcia. Może czegoś wartościowego, może nie, trudno w tym momencie powiedzieć. Natomiast kto fotografuje, na to pytanie trudno znaleźć odpowiedź. Przestrzeń numinosum. Przestrzeń objawienia, bo tak zasadniczo można byłoby to tłumaczyć, czyli miejsca, w którym objawia nam się światło. I może tak nazwijmy po prostu tę siłę, która akurat w przypadku fotografii wydaje się być bardzo ważna. I nawet jeśli wznosimy ręce do góry w geście uwielbienia, to chociaż trzymamy w tych rękach aparat, to jednak objawia nam się to światło. I pomimo tego, że wydawałoby się, że jesteśmy tak w tym świecie ograniczeni, to jednak dostrzegamy coś pięknego, coś świetlistego, coś, co być może da nam jakąś nadzieję. Przestrzeń kiczu. Kicz zwykle rozumiemy bardzo pejoratywnie. Używamy tego określenia do tego, żeby nazwać coś, co nam się nie podoba, co jest plastikowe, różowe, świeci i tak dalej, i tak dalej. Ta świątynia, w której wykonane są zdjęcia, w takim sensie kiczowata nie jest. Jest szczytem architektonicznych osiągnięć. Jest wspaniała, jest cudowna. Kiedy wchodzi się do środka, robi się wielkie, ogromne wow. Robi się wow, ponieważ jest to tak wspaniała przestrzeń, że gubi się to, że jest to po prostu świątynia. Hermann Broch tak właśnie definiował kicz, jako moment, kiedy piękno zastępuje prawdę. Witam w przestrzeni kiczu.